Witam serdecznie na gościnnym
Już po raz piąty na Orliku przy Liceum Ogólnokształcącym imienia Jana Bażyńskiego w Ostródzie odbył się turniej piłki nożnej o Puchar Starosty.
Organizuję to od pięciu lat i myślę, że, że z ogromnym sukcesem. Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie, za to, że drużyny odpo- odpowiedziały na zaproszenie i mam nadzieję, że będzie dzisiaj piękny dzień przy pięknej pogodzie.
Podczas przedsięwzięcia atrakcje były dostosowane zarówno do starszych, jak i do młodszych. Rozgrywki były połączone z memoriałem Mariusza Kaliszewskiego.
Fajna inicjatywa. Turniej jest połączony z memoriałem Mariusza Kaliszewskiego, niezapomnianego naszego kolegi wspaniałego.
Które będą meczami. Będą wyłaniać drużyny, które zagrają w meczach o miejsca, bo oczywiście gramy mecze grupowe.
Jest to piękna inicjatywa.
Najpierw graliśmy Starostwo Powiatowe w Ostródzie kontra Rycerki Ostróda, ale może o tym za chwilę, bo będzie uderzenie na bramkę, ale nie ma bramki.
Tylko się cieszyć, pogoda dopisuje, wszystko jest dopięte. W ogóle trzeba podziękować starostwu, organizatorom wszystkim tutaj między innymi z Ogólniaka.
No i szanowni Państwo, nadal wynik zero do zera. Trwa mecz Inter Miami kontra F C Mario, na razie bez bramki.
Grać, cieszyć się, bawić się, póki pogoda jest.
Najważniejsza podczas gry była dobra zabawa, choć nutka rywalizacji również dała o sobie znać. Samorządowcy poza takimi wydarzeniami regularnie spotykają się, aby zadbać o swoją formę.
W ciągu roku spotykamy się przeważnie dwa razy tygodniowo tutaj na Orliku po dwie godzinki. Trenujemy, gramy, spotykamy też się poza pracą, no i staramy się utrzymać w jak najlepszej formie fizycznej.
Wydarzenie było znakomitą okazją do rywalizacji drużyn amatorskich z całego powiatu ostródzkiego. Przedsięwzięcie na stałe wpisało się w kalendarz imprez, dlatego już zapraszamy na kolejną edycję za rok.